Witajcie, kochani. Ostatnio zachęcaliśmy Was do wzięcia udziału w konkursie pod nazwą EKO CUDAKI. Pokazywałam Wam też przykładowe takie moje materiały i otóż z nich stworzyłam takiego mojego cudaka, śmieszny. Nie wykorzystałam wszystkich tych materiałów oczywiście, ale coś takiego udało mi się zrobić. Jeśli konkurs, to oczywiście nagrody. Mamy wspaniałe, fantastyczne nagrody. Sponsorem tych nagród jest zaprzyjaźnione Nadleśnictwo Żednia. Zobaczcie tutaj na te nagrody. Adrian Wam pokaże. Naprawdę warto wziąć udział w tym konkursie. Przypominam jeszcze raz, że robicie zdjęcie do 1 maja, przysyłacie to zdjęcie do nas. My wydrukujemy to zdjęcie, zrobimy galerię w oknach i dostaniecie nagrody. Myślę, że każdy dostanie nagrodę, także zachęcam, zapraszam. Do zobaczenia. Pa!